Dzień dobry, konnichiwa, wa, wa, 長島です。
Mama des.
今日はマインクラフト消しゴムだいさんだん。
まあ、ママ一番大好きね、この、えー、消しゴム、えー、いろんな話できるね。
消しゴム。
これさんばんね。
さんだんです。
OK、早めに。
Po polsku.
Po polsku. Słuchajcie, cześć. To jest trzeci filmik z serii e, o gumkach Minecraft.
Trzeci filmik z Tak.
Słuchajcie, seria gumeczek z Minecrafta, czyli znowu Lauri otworzył swój karton i wyszukał ile gumek, Lauri?
Cztery.
Cztery gumki, słuchajcie, czyli znowu pokazujemy, jakie tam są gumki, słuchajcie, w tej kolekcji Maikeshi Minecraft. Lauri, Kyo Nanko?
よんこです。
よんこね。 OK, starto.
最初はこれです。アイアンゴーレムです。
アイアンゴーレンゴーレム。
ゴーレム。ゴーレム。
アイアンゴーレム。
Tak.
えー、アイアンゴーレムね。それでラウリー、ど、どんなキャラクター？このマインクラフトの中、何の、何のタイプ？
えーと
悪いキャラクター？
いいキャラクターです。
でも、ちょっとわ悪い見えるね。ちょっと何か。
えっと、村人を守ったり、えっと、スティーブを守ったりします。
あ、そう？でも何か。
ゾンビを倒します。
うん、それいいことね。でも、ママ知らないね。初めて。もう一回、アヤアイアンゴーレム。
アイアンゴーレム。
Słuchajcie, to jest gumka. Lauri, pokaż bliżej. To jest, słuchajcie, gumka do mazania. Eee, postać Iron Golem.
Golem.
I tutaj Lauri wcześniej mówił, co on robi, Lauri, w tej gierce w ogóle.
Że chroni wieśniaki.
Chroni wieśniaczków.
Wieśniaków.
Tak.
Tak.
Pokazywaliśmy już gumki, tak?
I Steve'a, Alex.
Alex, czyli co?
Taki chronią.
Jest, jest takim ich kolegą, tak?
Tak.
Nakama? Nakama.
Tak.
Alex, Steve to e, Murabito? Shitotachi no Nakama kono. Iron Golem.
Tak.
Iron Golem.
I to można też zrobić. Na metal i można stworzyć tego Iron Golem.
Samemu?
Tak.
To musisz mi kiedyś pokazać, jak to by wyglądało. Okej, to był y, number one, Ichiban, Słuchajcie, to była pierwsza figurka, teraz druga i ma Niban.
Tak. みんなが知っている
O, mama shitemasu.
スティーブです。
Steve. O, mochiron Steve. Steve kawaii ne? Kono blue. Wow, kono atama. <laughs> Słuchajcie, a to jest druga figurka Laury i to jest figurka Steve.
Steve. Wszyscy wiedzą.
Na pewno wszyscy wiedzą. Co mi się w tej figurce podoba, Lauri? Pokaż jeszcze raz tak blisko.
Że jest garnkiem.
Nie, że jest taki kwadratowy, no ale to wszystko jest e, W Minecrafcie jest kwadratowe, tak? Bo to jest z bloków się takich składa, czyli no, no musi być kwadratowe, no, no przecież...
Towy. To mamo też musi być krawatowy.
No ja sobie też taką zrobię fryzurę na kwadrat. Ale słuchajcie, to jest Steve, tak? Gumeczka Steve.
Tak, Steve.
On ma niebieskie spodenki, niebieską koszulkę, czyli taki, e, taki podstawowy, podstawowy, którego wszyscy znają.
Taki zwykły. Tak, taki ludzi.
Steve'ek, Steve'ek, no.
Początkowy skóra.
Aha, to jest początkowa skórka. Zawsze zapominam, że tam są skórki. Okej, okej. Saisho no skin, ne? Kono saki Lauri miseta kono Steve'u blue pantsu to blue t-shirt, ne?
Haj. Hej. Hej.
Okej, sanban.
さんばんは同じ種類のスティーブのダイヤモンド装備でございます。
Tanoshimi, tanoshimi. えー、
これですね。
何それ。
これはダイヤモンドでできている、ダイヤモンドの装備を着ているスティーブでございます。
かわいい。かわいい。でもスティーブ全然見えないね。Okej, Lauri, to teraz po polsku. 今早めにもう一回説明。あー、何かこの頭も。
Znowu z, mama mówi z żaba.
No, że żaba taka spłaszczona. Tak. Tu, ktoś zgniótł i koniec. Albo taka puszka, nie? Spłaszczona.
Tak, niech będzie.
No, czyli co? Bo wybiegłam z tematu. To była trzecia figurka i to był Lauri też diamentowy.
Tak. Steve diamentowy.
To taka ładna nazwa. Dlaczego diamentowy?
Bo to on, bo to jest diamentowa.
Przecież on jest niebieski. Diamentowa czapeczka.
Nie, to są taki ze żeby zo, takie żołnierze, że mają takie, jak to się mówi, hełm i taki, wszystko są takie diamentowe zrobione.
Pokaż jeszcze raz może hełmy. Czyli też taki hełm, jak już mówiliśmy kiedyś, jak Aleksander, nie?
Tak.
Takie hełmiki wojowników, tak?
Bardziej jest silny.
Wojowników. Czyli on się nazywa Steve Diamentowy, tak? I on jest cały niebieski.
Tak. A 最後が、えー、こちらです。
Okej, i teraz co? Jonban. Jonban. Słuchajcie.
はい、これはアレックスですね。
Mm. Aleksu, mama Aleksu daisuki. Doshite? Mama Aleksu suki?
金髪だから。
金髪でも赤髪の毛ね。だからママこのファヤ。
ファイヤー。
ファヤ。この赤髪。えー、どうして泣きたい。お、ラウリ見て。ママのポケモンとアレクスの髪の毛似てるね。
ポケモン。似てる。
だからママこの色大好きだからアレクスのすごい。一番ママ好きこのマインクラフトの中タイプね。
アレックス。
あと何？女の子ね。もちろん女の子だから好き。
そうですね。
Okej, Lauri, i po polsku. Pokaż jeszcze raz, co to było pięknego.
アレックス。
To jest
アレックス、えー、jak to się mówi, z metalowy? Metalowa?
metalowa Alex, czyli taka, taka żelazna.
Z żelazo, że taki.
Ona jest w takiej zbroi, tak?
Tak, zbroj.
Czyli Lauri to taki...
To też jest zbroj.
Słuchaj, to oni tak do siebie pasują, nie? Tak jakby postawić, pokaż ich razem może.
To?
Tego diamentowego Steve'a i tą...
To jest zbroj też.
Tak, to zbroja. I to jest diamentowy, trochę Niech tak będzie. Słuchajcie, to jest diamentowy Steve i yy, metalowa Alex, czyli oni są w tych swoich zbrojach, ale słuchajcie, na co mi się teraz tak, taka myśl mi przyszła do głowy, że ta Alex w tej zbroi trochę taka Joanna d'Arc, nie?
Tak.
Taka wojowniczka, słuchajcie.
Kto to jest?
No to ci opowiem, wiesz, to była francuska bohaterka, która walczyła. Taka bardzo silna.
Nie wiem.
Ale słuchajcie, i co jeszcze? Lauri, czy, bo ja znowu, słuchajcie, zbiegam z tego tematu, to jest w ogóle takie dziwne. I Lauri, co jeszcze mówiłam? To była czwarta gumka, ostatnia. Alex w zbroi metalowej, tak? W pięknych, słuchajcie, płomiennych włosach.
Tak.
Ja zawsze mówię, że to jest moja ulubiona figurka w Minecrafcie. Alex jest po prostu cudowna. Jest taka ładna, tak bym chciała tą główką pomazać tam trochę. Będę mogła?
Nie.
Jak Lauri sobie pójdzie, słuchajcie, na spacer, to ja tak sobie tą gumeczkę tam wyciągnę z tego kartoniczka i tak spróbuję.
Nie.
Nie, żartuję, żartuję. Oczywiście, że żartuję. Z takim mama to joke'u już tak no Aleksu.
の頭をなんか消したらしいです。
そう、ちょっとテスト。でも、joke, joke, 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 joke.
計 画通りで。
もちろん joke、ママアレックス大好きだからもうできない、できない、こんなこと。OK。何？もう終わった？
もう終わりですね。
お早いね。ママもっと見たい、この箱の中何の消しゴム何の消しゴム。
次回やりましょう。次の日やりましょう。
うん。次、次の日。OK、OK、OK。
あ、はい、次の日です。
次の日ね。次の日。そして、ラウリ、何かメッセージ言う？
うーんと、まあ、チャンネル登録や高評価よろしくお願いします。
お願いします。よろしくお願いしますね。皆さん、
まあ、コロナで、まあ、元気。
元気出して、元気出して、えー、もう今桜きれいに咲いてますね。
はい。
あと、春休み、春休みもちょっと終わりね。
もうちょっと終わりますね。
だから、中学校、頑張りましょうね。
頑張ります。はい。
皆さん、皆さん、ね、頑張ってね。
あ、みん、みんなも頑張ってください。
OK、もう、はい、ありがとうございます。
それで、ありがとうございました。
さよなら。Trzymajcie się.